Detektyw Chrumpciok zaprasza na kolejne wciągające śledztwo. Rozdział pierwszy. Komisarz Rex. Poranek w Ogonkowie pachniał świeżo pieczonymi rogalikami, mokrą trawą i przygodą. Chrumpciok, znany w okolicy detektyw z różowym nosem do tropienia tajemnic, pędził właśnie w stronę kiosku pana Knota. Jego ryjek drgał z ekscytacji. Dziś miała być premiera nowego numeru ulubionego komiksu Komisarz Rex i Miasto Bezprawia. Był fanem Rexa od dziecka. Już jako prosiaczek siedział pod kocem z latarką, wpatrzony w przygody psiego detektywa walczącego samotnie o spokój w Shadowtown, który nigdy nie odwraca się od sprawiedliwości, nawet gdy cały świat mówi: nie dasz rady. Zbierał każdy numer, odkładając kieszonkowe na kolejne wydania, a w swojej agencji miał całą półkę poświęconą komisarzowi. Figurki, plakaty, a nawet kubek z jego wizerunkiem, z którego pił poranną kawę przed każdym śledztwem. Parsknął zadowolony, gdy na horyzoncie pojawił się mały, niebieski kiosk z daszkiem w kształcie muszli. W szybie odbijał się poranny blask słońca, a za maleńkim okienkiem z kratką siedział pan Knot. Kioskarz z zawsze lekko przekrzywioną czapką i kubkiem parującej kawy. Dzień dobry, panie Knocie, zawołał radośnie detektyw. Poproszę gumę do żucia Chrupster o smaku bekonu. I proszę mi powiedzieć, gdzie macie nowe komiksy o komisarzu Reksie? Kioskarz szczur w kamizelce w kratkę podał mu gumę i wskazał łapką. Jak zwykle, panie Chrumpcioku. Na końcu lady, tuż przy stojaku z krzyżówkami. Świnka podeszła, rozglądając się wesoło, ale jej uśmiech zgasł jak zdmuchnięta świeczka na torcie. Eee, czy aby na pewno je pan dzisiaj wykładał? Mruknął. Tu nie ma żadnych komiksów. Co proszę? Szczur zmarszczył brwi i wyszedł zza lady. Przeszukał półki, otworzył pudełko z nową dostawą. Jego ogon zadrżał. Niemożliwe! Przecież dziś rano sam je wykładałem. To była limitowana edycja. Przysłali mi tylko pięć sztuk. Chrumpciok westchnął ciężko, żując bekonową gumę. Niech mnie bekon kopnie. Muszę je mieć. To najważniejszy numer w całej serii. Przykro mi, detektywie, Jęknął kioskarz. Nowej partii już nie będzie. Wydawca powiedział, że to ostatni dodruk. Świnka zmrużyła oczka. Może pan przypomnieć sobie, czy ktoś się dziś kręcił przy ladzie podejrzanie długo? Albo może w ostatnich dniach zniknęły inne komiksy? Knot potarł brodę i przejrzał cały asortyment. Nie, tylko te o Reksie. Inne są na miejscu, ale wie pan, przez ten kiosk przewija się tyle łapek i ogonów, że trudno mi zauważyć, kto zachowuje się podejrzanie. Czasem nie mam chwili, by napić się kawy, a co dopiero jak miałbym każdego obserwować. Chrumpciok przytaknął, mrucząc pod nosem. Czyli złodziej wiedział, co robi. Działał z premedytacją. Musiał znać datę premiery. Myśli pan, że chciał je potem sprzedać? Zapytał Knot z niepokojem. Może. A może po prostu sam jest wielkim fanem? Odparł detektyw i uśmiechnął się krzywo. Dziękuję, panie Knocie. Zajmę się tym, bo muszę mieć ten limitowany numer. Śledczy odszedł, żując gumę, która już dawno straciła smak. Rozejrzał się. W okolicy nie było żadnych kamer. Zero świadków. Tylko wiatr poruszający reklamą lodów. Cóż, Chrumpcioku, <laughs> trzeba pomóc sobie technologią, mruknął do siebie. Czas zasięgnąć wiedzy w internecie. Wrócił do swojej agencji. Siadł przed komputerem, stukając kopytkiem w klawiaturę. Przeszukiwał ogłoszenia, fora, portale aukcyjne. Wszędzie, gdzie mógł pojawić się choć cień informacji o zaginionych komiksach. Minął dzień, potem drugi, trzeci, a wraz z upływającym czasem ulatywała nadzieja. Ani jednej wzmianki, ani jednego podejrzanego ogłoszenia. Chrumpciok z wymalowanym na twarzy smutkiem siedział przy biurku, wpatrując się w pusty ekran. Na parapecie chłodniała filiżanka herbaty malinowej, a obok leżał ledwo nadgryziony pączek. Nieodkryte tropy, westchnął. Co by zrobił komisarz Rex w tej sytuacji? Rozdział drugi. Nowe wydanie. Poranek w Ogonkowie był leniwy i cichy. Nad dachami unosiła się jesienna mgiełka, a w powietrzu czuć było intensywny aromat świeżo palonej kawy z kawiarni pani Kwak.
Chrumpciok siedział przy stoliku pod oknem, opierając głowę na kopytku. Przed nim stał pączek z nadzieniem malinowym i zimna już kawa. Wziął jednego gryza, ale zaraz odłożył ciastko z westchnieniem. Od kilku dni nic, żadnego śladu po zaginionych komiksach. Internet milczał, fora były puste, a sprawa, która miała być prosta, zamieniła się w zagadkę grubą, jak książka telefoniczna. Pani Kwak, właścicielka kawiarni, kaczka o złotym sercu i głosie jak dzwoneczek, podeszła do jego stolika, ocierając skrzydłem blat. Chrumpcioku, coś ty dzisiaj taki nie w sosie? Pączek ci nie smakował, czy kawa była za słaba? Detektyw uniósł ryjek i uśmiechnął się blado. Eee, nic takiego, pani Kwak. Głupstwo. Nie warto zawracać sobie głowy. Och, Chrumpcioku, powiedziała łagodnie kaczka, stawiając przed nim filiżankę świeżej kawy. Myśli nigdy nie są głupie. Głupi bywa tylko strach przed ich wypowiedzeniem. Świnka spojrzała na nią z lekkim zaskoczeniem. No dobrze, skoro pani tak mówi, westchnął. Chodzi o nowy komiks o komisarzu Reksie, którego jestem wielkim fanem od dziecka. Mam każde wydanie, oprócz ostatniego, które zniknęło z kiosku razem z całą partią. To była limitowana wersja. Sprawdziłem wszystkie możliwe tropy, ale nigdzie nie ma żadnego śladu. Może to błahostka, ale... Pani Kwak uśmiechnęła się ciepło. Jeśli coś sprawia ci radość, Chrumpcioku, to nigdy nie jest błahostką. Przysiadła na krzesełku obok i spojrzała mu prosto w oczy. Wiesz, ja też kiedyś zbierałam coś z pasją. Karteczki z bajkowymi postaciami. Miałam cały segregator. Wymieniałyśmy się nimi z przyjaciółkami w szkole. I pamiętam, że gdy zgubiłam jedną szczególnie ulubioną, nie mogłam spać trzy noce z rzędu. Detektyw uśmiechnął się nieśmiało. Naprawdę? Oczywiście, zaśmiała się kaczka. A wiesz, co mi wtedy pomogło? Uświadomiłam sobie, że kiedy nie ma żadnej możliwości, czasem trzeba ją stworzyć samemu. W tym momencie w oczach Chrumpcioka zapłonęła iskra, jakby ktoś zapalił w jego głowie żarówkę.
Odstawił filiżankę, chwycił pączka, zjadł go jednym kęsem i zawołał. Pani Kwak, jest pani genialna! Ja? Zdziwiła się kaczka, trzepocząc skrzydłami. Co ja takiego zrobiłam? Ha, właśnie stworzyła pani możliwość! Krzyknął z entuzjazmem Chrumpciok, wstając z krzesła. Zostawił na stoliku kilka monet, pomachał skrzydlatej gospodyni i wybiegł z kawiarni z nową iskrą w oczach. Zmachany wleciał jak tornado do swojej agencji. Otworzył komputer, po czym wpisał w wyszukiwarkę tytuł Komisarz Rex i Miasto Bezprawia. Po chwili na ekranie pojawiła się okładka. Ciemna, błyszcząca, z sylwetką owczarka niemieckiego w płaszczu i kapeluszu stojącego na tle neonowego miasta. Idealnie! Mruknął z zadowoleniem, wydrukował trzy kopie tej okładki, złożył kilka czystych kartek w środku, by przypominały komiks, a potem starannie owinął wszystko przezroczystą folią. Z daleka wyglądało to dokładnie jak prawdziwe wydanie. Gotowe, powiedział do siebie. Teraz czas rzucić przynętę. Schował sztuczne komiksy do torby i pobiegł w stronę kiosku pana Knota. Kioskarz właśnie kończył układać gazety. Gdy zobaczył Chrumpcioka, zaczął radośnie machać. Oho, panie detektywie, czyżby nowe wieści? Ach, jeszcze nie, ale mam pewien plan, odparł Chrumpciok z błyskiem w oku. Musimy złapać złodzieja na gorącym uczynku. A żeby to zrobić, trzeba go wywabić z nory. Tylko jak? Więcej tych komiksów nie będę miał, zapytał Knot, pochylając się przez okienko. Chrumpciok wyjął z torby trzy egzemplarze w folii i położył je na ladzie. Proszę bardzo, wyglądają jak prawdziwe, prawda? Kioskarz wziął jeden do łapki, obejrzał z każdej strony i zagwizdał z uznaniem. No, nie do odróżnienia. Właśnie o to chodzi, uśmiechnął się śledczy. Chcę, żeby pan wywiesił ogłoszenie na szybie. Ostatnie wydanie. Komisarz Rex i Miasto Bezprawia dostępny ponownie za trzy dni. Tylko trzy egzemplarze. Szczur spojrzał na niego z szeroko otwartymi oczami. A więc to pułapka.
Dokładnie, potwierdził Chrumpciok. Jeśli złodziej czai się tylko na te konkretne komiksy, to na pewno wróci, a ja będę na niego czekał. Knot pokiwał łebkiem i wziął się do pracy. Chwilę później w okienku kiosku wisiała już duża, kolorowa kartka z wielkimi czerwonymi literami. Detektyw odetchnął głęboko, spoglądając na niebo, na którym właśnie zaczynały krążyć kruki. No, komisarzu Reksie, powiedział cicho do siebie, zobaczymy, czy odrobiłem twoje lekcje. Rozdział trzeci. Kolekcjoner. Nadszedł ten dzień. Trzeci poranek po wywieszeniu ogłoszenia w kiosku. Niebo było zasnute chmurami, a w powietrzu czuć było coś elektryzującego. Chrumpciok siedział na ławeczce naprzeciwko kiosku, udając, że czyta gazetę Życie Ogonkowa. W rzeczywistości przez dziury w papierze bacznie obserwował każdy ruch wokół budki pana Knota. Cierpliwy to i kamień ugotuje, mruczał pod nosem. A detektyw musi mieć cierpliwość. Jak komisarz Rex, gdy rozpracowywał szajkę Remiego. Wokół kręciło się sporo zwierząt. Ktoś kupował krzyżówki, ktoś inny lizaka. Kotka Lusia przystanęła po gazetę, jeż Leon po znaczek, ale nikt, absolutnie nikt, nie zerkał na miejsce, gdzie leżały komiksy. Czas płynął, a Chrumpciok zaczynał tracić nadzieję. Przez chwilę pomyślał nawet, że może złodziej nie wróci. Ale wtedy z końca ulicy wyszła postać w ciemnej bluzie z kapturem. Kroczyła pewnie, jak ktoś, kto dobrze wie, po co przyszedł. Zatrzymała się przy kiosku, rozejrzała dookoła i pochyliła nad ladą. Po chwili odwróciła się i ruszyła w przeciwnym kierunku, szybkim, sprężystym krokiem. Aha! Mruknął Chrumpciok, zwijając gazetę. Mamy cię! Ruszył za nią, starając się stawiać kopytka cicho jak kot. Przez rynek, potem boczną uliczką, aż w końcu dotarli na skraj Ogonkowa, tam gdzie zaczynał się mały zagajnik. Postać otworzyła furtkę i zniknęła za płotem niewielkiej chatki z dymiącym kominem. Chrumpciok zaczekał chwilę.
A potem podszedł i zapukał w drzwi. W środku rozległo się ciche zamieszanie, a po chwili drzwi uchyliły się z lekkim skrzypnięciem. W progu stanął owczarek niemiecki, wysoki, o przenikliwych oczach i trochę zawstydzonym spojrzeniu. Czego pan szuka? Zapytał niepewnie. Detektyw uniósł brew. Szukam komisarza Rexa. Brzmi znajomo? Pies odwrócił wzrok. Na stole za jego plecami leżały fejkowe komiksy. Każdy starannie owinięty w folię, ułożony równo jak skarb. Spuścił uszy i z trudem wydukał. Tak, to ja je wziąłem, powiedział cicho. Ale ja, ja nie jestem złodziejem. Chrumpciok wszedł do środka. Na ścianach wisiały plakaty komisarza Rexa w mundurze policyjnym, jego figurki, wycinki z komiksów, a nawet własnoręcznie narysowany portret psiego detektywa. Nie wiem, czy nie jesteś złodziejem, ale wiem na pewno, że jesteś kolekcjonerem. I to chyba i tak zbyt łagodne określenie. Mruknął z podziwem w oczach. Największym fanem, poprawił pies. Komisarz Rex to mój idol. Znam każdą jego sprawę, każdy odcinek komiksu. Chciałem mieć te egzemplarze tylko dla siebie, bo nikt w Ogonkowie nie rozumie, jaka to wspaniała historia. A poza tym, zawahał się, wiem, że kiedyś będą warte fortunę. Tylko nie można ich otwierać. Chrumpciok westchnął i usiadł naprzeciwko niego. Wiesz, przyjacielu, ja też jestem ogromnym fanem tej serii. Ale powiedz mi jedno. Czy myślisz, że komisarz Rex sam zachowałby się w ten sposób? Owczarek spojrzał zaskoczony. No, nie wiem. E, pomyśl, ciągnął Chrumpciok spokojnie. Rex jest jedynym policjantem w całym mieście bezprawia. Wszyscy są przeciwko niemu. Od samego początku ma pod górkę, jak nikt inny. Ale nigdy nie postąpił niezgodnie z prawem. Nie sięgnął po coś, co nie było jego. Walczy uczciwie, mimo że bandyci często grają nieczysto. Nigdy nie odmawia pomocy i nie poddaje się, choć świat jest przeciwko niemu.
Bo bohaterem jest się w każdej małej sytuacji, a nie tylko w wybranych. W chacie zapadła cisza. Tylko zegar tykał na półce. W końcu owczarek spuścił głowę i wyszeptał. Masz rację. Komisarz Rex nigdy by się tak nie zachował. To, co zrobiłem, było złe. Myślałem tylko o sobie i swoich potrzebach. Chrumpciok uśmiechnął się lekko. Ale pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, żeby coś naprawić. Każdy moment jest dobry, żeby coś zmienić. Kilka chwil później obaj ruszyli z powrotem do kiosku. Owczarek niósł w łapach starannie zapakowane komiksy. Gdy dotarli, pan Knot aż podskoczył z wrażenia. Na ogonek świętego jeża! Zawołał. Nie wierzę, one wróciły! Owczarek spuścił uszy. Przepraszam, panie Knocie. Zabrałem je, bo chciałem mieć tę serię tylko dla siebie. Ale to było nie w porządku. Chciałbym to jakoś odpracować. Mogę pomóc w kiosku, roznosić gazety, rozkładać towar. Kioskarz uśmiechnął się serdecznie. Wiesz co, chłopcze? To bardzo uczciwe z twojej strony. Wiem, że przyznanie się do błędu potrafi sporo kosztować, ale mimo to zawsze warto zapłacić tę cenę. Sięgnął pod ladę i podał mu jeden egzemplarz komiksu. Weź go, zasłużyłeś, ale tylko pod jednym warunkiem, że już nigdy nie zapomnisz, kim jest prawdziwy bohater. Owczarek spojrzał z wdzięcznością. Dziękuję. Kioskarz odwrócił się do Chrumpcioka. Komisarz Rex byłby dumny z tego, jak rozwiązał pan tę zagadkę. I pewnie niejednego mógłby się od pana nauczyć. Detektyw zarumienił się na ryjku i chrząknął. Ech, to nic takiego, ale myślę, że tworzylibyśmy niezły duet. Potem odwrócił się do owczarka i uśmiechnął. Co ty na to, żebyśmy poczytali razem? Usiedli na ławeczce przed kioskiem. Wiatr niósł zapach papieru i świeżej farby drukarskiej. Słońce prześwitywało przez chmury, a z wnętrza kiosku dochodził cichy stukot filiżanki o ladę. Chrumpciok otworzył komiks, a owczarek pochylił się z przejęciem. Na pierwszej stronie obaj przeczytali na głos słowa: Największe zwycięstwo to to, które odnosisz nad samym sobą. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.